Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Witam Was bardzo serdecznie 19 lutego w poniedziałek. I dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Będzie to 25 rozdział, a wersety od 31 do 46. Posłuchajmy. Jeszua powiedział do swoich Talmidim: Kiedy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale w orszaku wszystkich aniołów, zasiądzie na swym tronie chwały. Wszystkie narody zbiorą się przed nim i pooddziela jedne od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce ustawi po swej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy król powie tym po swej prawicy: Chodźcie, wy, których pobłogosławił mój Ojciec, obejmijcie swoje dziedzictwo, królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a napoiliście mnie. Byłem obcym, a ugościliście mnie. Potrzebowałem ubrań, a dostarczyliście je. Byłem chory, a zaopiekowaliście się mną. Byłem w więzieniu, a odwiedziliście mnie. Wtedy ludzie, którzy czynili to, czego chce Bóg, odpowiedzą: Panie, kiedy to widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Cię, czy spragnionym i napoiliśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię obcym i ugościliśmy Cię, albo w potrzebie ubrań i dostarczyliśmy ich? Kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i odwiedziliśmy Cię? Król powie im: No właśnie, mówię wam, że ilekroć czyniliście te rzeczy jednemu z najmniej ważnych spośród tych moich braci, czyniliście je dla mnie. Wtedy przemówi również do tych po swojej lewicy, mówiąc: Precz ode mnie, przeklęci, idźcie w ogień przygotowany dla przeciwnika i jego aniołów. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść, spragniony, a nie napoiliście mnie. Byłem obcym, a nie ugościliście mnie, w potrzebie ubrań, a nie daliście mi ich, chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wtedy i oni odpowiedzą: Panie, kiedyż to widzieliśmy Cię głodnym, spragnionym, obcym, potrzebującym ubrań, chorym czy w więzieniu i nie zajęliśmy się Tobą?
A On im odpowie: no właśnie, mówię wam, że ilekroć odmówiliście uczynienia tego dla najmniej ważnych spośród tych ludzi, odmówiliście uczynienia tego dla mnie. Pójdą na wieczne karanie, lecz ci, którzy czynili to, czego chce Bóg, pójdą do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, na początku, można by powiedzieć, Wielkiego Postu, po tej pierwszej niedzieli Wielkiego Postu mamy poniedziałek i na początku jest nam dany taki program. Co to znaczy się nawrócić? To znaczy zacząć myśleć po Bożemu, albo jeszcze inaczej to, co tutaj powiedziane było, podkreślone, że ci, którzy czynili to, czego chce Bóg. Ci, którzy czynili to, czego chce Bóg. Szybko jeszcze spojrzę do liturgicznego przekładu. Tutaj jest napisane, czego nie zrobiliście dla jednego z tych najmniejszych, tego nie zrobiliście dla mnie. Czyli uczynić, zaraz jeszcze tutaj wcześniej, czego nie zrobiliście, tego, czego chce Bóg. No właśnie. Wielki Post to jest takie myślenie, taka rewizja, remament w naszej głowie, czy my czynimy tego, czego chce Bóg. I nie chodzi o jakieś teraz zadawanie sobie wielkich pytań o moje powołanie. Czy ja wypełniam moje powołanie? Czy jestem dobrym ojcem, czy jestem dobrym księdzem, matką, żoną, babcią, uczniem, studentem, dzieckiem. Ale chodzi o to wypełnianie w codzienności, spontanicznej codzienności tego, czego chce Bóg. Pamiętam, że kiedyś były takie opaski na rękę, na których było napisane, co zrobiłby Jezus. Co zrobiłby Jezus. I ta opaska tym, którzy je nosili, miała przypominać o tym w takiej zwyczajnej codzienności, gdzie no pewnie ci ludzie, widziałem to na rękach młodych ludzi, ci ludzie młodzi pewnie chcieli w różnych sytuacjach sobie przypominać, będąc właśnie gdzieś z przyjaciółmi, czy w domu, czy na ulicy. I mamy różne sytuacje. Ktoś przychodzi, ktoś coś mówi, ktoś nas czymś prowokuje, ktoś od nas czegoś chce. Zadawać sobie to pytanie, co zrobiłby Jezus? Co zrobiłby Jezus? Jezus to wcale nie była taka skarbonka do rozdawania, że On wszystkim wszystko dawał i był takim dobrym wujkiem dzisiaj byśmy powiedzieli z Ameryki. Jezus wcale taki nie był. Jezus dawał sprawiedliwie, wszystkich kochał, ale dla tych jednych miał słowo czasami surowe, groby pobielane, a dla innych był bardzo Potrafił bardzo przemówić do nich swoją łagodnością, mówiąc o jakichś przypowieściach o zaginionej owcy. Więc dzisiaj Pan Jezus pokazuje trochę, że my mamy mieć myślenie Boga. Wszystko, czego odmówiliście uczynienia dla mnie, to właśnie was czyni później przeklętymi i wszystko, co uczyniliście mnie, co uczyniliście też to, czego chciałby Bóg, czyniliście to dla mnie. Czyniliście jednemu z tych najmniejszych spośród tych moich braci, najmniej ważnych, nawet mówi ten przekład, bo tu nie chodzi tylko o jakichś najmniejszych, że to dzieci są najmniejsze, ale właśnie sensem tego jest najmniej ważnych. Nam łatwo byłoby uczynić jakieś dobro, gdyby się zatrzymał przy naszym domu jakiś ważny człowiek z pierwszych stron gazet, którego znamy, może podziwiamy, czy jakiś inny jeszcze ktoś, od kogo jesteśmy zależni. Łatwo by nam było uczynić dobro jemu, gdyby powiedział: daj mi gościnę w twoim domu, ja chcę u ciebie posiedzieć, zjeść obiad. O wiele trudniej byłoby najmniej spośród tych najmniej ważnych. Tam byłoby już ciężej. Więc Pan Jezus dzisiaj pokazuje nam sąd Boży. I sąd Boży będzie sądem pełnym prawdy. Czy uczyniliśmy coś ze względu na Boga, dla tych ludzi, których mamy wokół siebie? Zwróćmy też uwagę, że Jezus mówi takie słowa, które są bardzo, bym powiedział nawet niepasujące trochę dzisiaj, zwłaszcza wielu ludzi by nie chciało tego, jak to Panie Jezu, jak Ty możesz coś takiego powiedzieć? Precz ode mnie przeklęci. Precz ode mnie przeklęci. Ewangelista nawet użył tutaj wykrzyknika. Precz ode mnie przeklęci. Idźcie w ogień przygotowany dla przeciwnika i jego aniołów. Idźcie w ogień. I ten ogień tutaj właśnie na końcu jest powiedziane, że to będzie ogień wieczny. To będzie ogień wieczny. Bo odmówiliście uczynienia czegoś dobrego dla najmniej ważnych, odmówiliście tego uczynienia jakby dla mnie samego i pójdą na wieczne karanie, na wieczne karanie.
Dlatego, moi drodzy, Wielki Post jest dla nas tak ważny. Zastanawiajmy się nad tym, co zrobiłby Jezus, gdyby spotkał, tak jak może dzisiaj spotkasz jakiegoś człowieka w potrzebie, w różnych potrzebach, co zrobiłby Jezus? Niech to pytanie nieustannie będzie drążyło nasze serca, nasze sumienia, żebyśmy udzielali dobrych odpowiedzi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam pięknego dnia, dnia pełnego pięknych, błogosławionych wyborów. Z Panem Bogiem i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da.